Witam, witam, widzowie, sorry, że nie było w tamtym odcinku głosu, ale aplikacja coś działa w chuj. Ta aplikacja ze mną coś w kulki leci, bo mi się nie chciał działać głos. Nagrywałem ten odcinek kilka razy, a się wkurwiłem i wrzuciłem, nie? Ale mam nadzieję, że nic się nie stało. Zostawcie lajka, suba, a my lecimy z odcinkiem. No tak jak mówiłem, widzowie, lecimy z odcinkiem. Dobra, widzowie, jesteśmy z powrotem. Tak jak mówiłem, no nie było. Znaczy był odcinek bez głosu, mam nadzieję, widzowie, że nie jesteście o to wkurzeni. Ta seria się spodobała za samochody. Takiej gry nie grywam codziennie. A myślałem, że ta seria wam się spodoba z tej gry. A ja widzę, że wam się nie podoba, ale musimy to skończyć. A jak zobaczę, że już naprawdę wam się nie będzie podobać, no to skończę tą serię, bo widzę, że wam się ta seria nie podoba. W ostatnim odcinku nowe biuro zakupiliśmy, bo miałem pieniądze na nowe biuro. Dostałem nowy samochodzik darmowy. Wiem, powinno robić ścinki z odcinka, ale nie robię, bo po co. <coughs> Dobra, widzę. Okej. Biuro jest otwarte. Co? Czy tu dostałem nowy samochód, tu jest myjka, to który możesz samochód sobie umyć. Ładnie, pięknie. Zobaczymy sobie koło, bo mamy takie kółko kraniaste, za które możemy sobie zakręcić i coś wygrać ciekawego. Te koło jest za reklamy, więc niestety kliknę i reklam. A ja. Za 47H będzie zakręcenie, ok? Nie wiem, widzę, dlaczego tak jest, ale mamy klienta na auto. Zobaczymy, za ile to pójdzie. Witam pana serdecznie. Pan jest zainteresowany moim autem? A masz pan. Niech stracę. Dobra, skoro mamy tyle pitosu, to szukamy sobie domku. Jak nie, no to będziemy się wspomagać pieniążkami, jak na czegoś zabraknie. To przydałoby się kupić chatę. Nie ukrywając. Hacienda. Bo chata by nam się przydała. No i akurat zakupiona.
I może się udamy z tego względu na miasto po nową brykę. I mamy coś jeszcze. O kurczę, nagrody. Chyba nie odebrane z kolejnych odcinków. A to zaraz nadrobimy, widzowie. No to 10, no 20. Jakiś VIP. W sumie użyjemy reklamy. Zaraz, widzowie, wracam do was. No i dobra, widzowie, jesteśmy z powrotem i turlamy wroty. Reklama temu była akurat jakiś tam Redmi 14. Reklamował tej strony. Nie, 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 nie będziecie na mnie wracać. Jak mi widzowie, jak będę dostawał jakieś promki za reklamowanie jakiejś strony, bo osobiście nic z tej strony nie kupowałem, więc akurat nie będę reklamował strony, z której nic nie kupowałem. To jest. Aha. No to pierdziel się, brat. Nie, o co to chodzi z ustawieniami? Dobra, nieważne. Nie wiem, o co chodzi z tym ośrodkiem. No nie wiedziałem, co to kurwa jest. Dobra, widzowie. Trzeba lecieć z tematem. Będziemy się przejść do miasta. Chociaż z buta, bo zostaliśmy bez samochodu, a mi nie będę wydawał pitosu, widzowie, na jakieś tam kurwa dupele. Nie pamiętam, co było. Z tamtej strony do miasta, czy z tej, chyba z tamtej. Tam jest miasto, widzowie. <laughs> Mamy debile. I nie wiemy. Mamy ikonkę samochodu i my. Nie wiem, czy to jest to nowe, czy nie. Dobra. Mamy wtorek, godzina 18, coś tam. Nie wiem, widzowie, ta seria ma jeszcze odcinków, ale dużo. Z tego boję. Bądź wiem, dużo ma ta seria odcineczków, widzę, zauważyłem. Ale jak wam się dobrze to ogląda, to poziom 7, widzowie. Jak wam się ta seria dobrze ogląda, to dobrze, jak nie, to nie. Tylko szkoda, że nie mamy tak lajków sporo, bo powinniśmy. No i tak jest, dziękuję za samochód. I bierzemy. Jedziemy.
Ale sobie tam się
Czy nie blokuje, po prostu telefon dostaje pod wersję na telefon. Właśnie odcinek, bo nie wiem, dobra. Tutaj mamy uszkodzenia, to w tej grze bywa różnie. Dobra. W którym kierunku będziemy? Nie wiem, może to sobie nie wygląda. Szybko, szybko wziąć kamerę. Jest to nasza hacienda. Kurde, się nawrotkę zrobiłem. I zobaczcie sobie na mój piękny domek. Mój piękny domek, dobra. Poczekamy parę sekund. Może coś się zmieni, widzowie, a może nie. Dobra, się nie chcę czekać. Do kolejnego. Musimy wszystko opłacić. Środa, 5 rano. Nie będziemy widzowie żadnych dziewczynek reklamować, bo na tym rzecz nie polega. Mogę wam polecić taką fajną aplikację, się nazywa Bigo. Gada z różnymi dziewczynami. Dziewczyna może sobie gadać z chłopem. Sobie. Kurde, Boltek. Co jest grane? Czemu nie mogę tego wyłączyć, widzowie?
No. I nie mogę za chuja. Pierdzielę to, widzowie. Zrobimy sobie triggera magicznego. Ciach, ciach.